Cudownie.
Jakie odczucia po spotkaniu?
Odpowiadaliśmy na y, dość ciekawe pytania. Między innymi, czym jest szczęście, czym dla nas jest szczęście i co jest naszym pragnieniem. Przy okazji...
Miej miłosierdzie dla nas i świata całego, dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Podziękujmy Panu za to, że daje nam tak odważnych ludzi, przede wszystkim ludzi młodych, którzy pozwalają nam iść naprzód w naszym życiu.
E non avete paura, non avete paura.
I nie bójcie się, nie bójcie się.
Che Dio è grande, Dio è buono.
Żeby drugiemu po prostu pomagać, bo tak się należy.
Napełnij ich swoją mocą i miłosierdziem.
Where sin runs deep, your grace is more. Where grace is found is where you are, and where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you.